Witam wszystkich serdecznie. Nazywam się Anna Badowska i jestem założycielką grupy Partnerzy i Klienci. Dzisiaj znalazłam taki temat, żeby faktycznie poszukać wśród Was osób, które chcą zostać partnerami biznesowymi. Ja znalazłam dwa lata temu, znalazłam możliwość pracy online. Moim mottem, tak jak mottem naszej firmy, z którą współpracuję, czyli firmy Melaleuca Wellness Company, jest pomóc ludziom, którym, których spotykam na drodze w osiągnięciu ich celów. Potrzebujesz mieć zdrowe życie i, i również pieniądze, tak? Kogo szukam? Szukam kogoś, kto jest nauczalny, że chce się uczyć, da się poprowadzić w kierunku sukcesu. To po pierwsze. Po drugie, kogoś, kto ma gorące pragnienie osiągnięcia tego sukcesu i wolności finansowej. Po trzecie z kolei kogoś, kto jest słowny i rzetelny. Nie będzie stale mówił zaraz, potem. Kogoś, z kim jest przyjemność pracować, to po czwarte. Po piąte, kogoś, kto ma nastawienie pracować właśnie bez wymówek. Po szóste, kogoś, kto jest pozytywny, pozytywnie nastawiony do życia, do ludzi, lubi kontakt z ludźmi. Następne to kogoś, kto potrafi słuchać i być aktywnym, ambitnym partnerem w biznesie. I zastanów się przez chwilę i zostaw komentarz pod spodem, że tak, to ja. I zapraszam Ciebie do kontaktu ze mną. Razem zbudujemy faktycznie zespół. Pomoże nam w tym moja liderka Katarzyna Szlas. Także spotkania mamy na Zoomie.
wszystkiego się nauczysz, tylko wystarczy, że, że masz mocne pragnienie tego, że chcesz osiągnąć sukces, że chcesz z nami zarobić konkretne pieniądze. No oczywiście również poszukuję nie tylko partnerów, nie tylko takich osób, które chcą się zaangażować, poświęcić kilka godzin dziennie na, na pracę nad sobą, na pracę w budowanie zespołu. Również poszukuję klientów, osób, które, którym spodobały się produkty, które zamieszczam tu na grupie i są chętne, żeby je kupować co miesiąc zamiast chemii z supermarketów, zamiast leków syntetycznych, tak, zamiast tego kupować suplementy, odżywki, płyny do prania, do sprzątania, do zmywania naczyń. Asortyment mamy bardzo bogaty, jest dwieście, ponad dwieście dwadzieścia produktów. Także myślę, że dla każdego coś się znajdzie. Również dla mam z dziećmi to i dla nich, i dla mężów, i dla dzieci jest masa produktów no, do, do domu, do każdej rodziny, dla każdej rodziny. Także zapraszam Was do kontaktu ze mną. Na pewno będzie fajnie, miło nam się pracowało. No na razie, cześć.